Musimy go obrócić na plecy.
Musimy go obrócić na plecy.
Dobra, ee, Kocioł, świeć.
Tak, bo to tam nie będziemy.
Już świecę.
Niestety nie ma jednego.
A kurwa!
Już, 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 dobra.
Dobra.
Teraz paskiem.
Ale boli bardziej niż jak było na brzuchu.
Tylko teraz tak, chwycimy jeszcze...
Panowie, nie możecie mi
Wiem.
Ale nie, tak, bo to jest deska, że można na plecach.
tę deskę na brzuchu położyć?
Do góry go.
Ale boli.
Można na plecy.
Kręci to, kurwa.
Kurwa, boli, ale to boli.
No jak?
No dobrze, kurwa.
Eee.
Ja pierdolę.
Na YouTube'a, kurwa.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
E, filmik rekrutacyjny masz, kurwa, gotowy, kurwa.
A kurwa!
Dobra, już, już, już.
Chamiec, bolałem!
Ja pierdolę.
I weź to, kurwa, wyjdź z nim na miasto.
Badziu!
Zaśmiej się.
Badziu!
Tak, jestem.
Schowałeś mi te fajki?
Tak, masz te fajki, kurwa.
To, to spokojnie, spokojnie.
Ja się zastanawiałem, czemu płoczak nie
Spokojnie.
To zaraz komuś.
poświecić.
Ale to boli, naprawdę boli, panowie.
Nie, to nie trzeba, bo to nasz...
Czemu coś dojebać?
Śmiejcie się, kurwa, to boli.
Ale, to, ale podobno jest taka opaska specjalna z kulką, nie?
No ja nie mówię, że nie boli, no to leki na
Wifon, widzimy się po drugiej stronie, kurwa.
On może być.
Tylko pamiętaj, idź do światła.
No, ja, ja, nie, ja nie mówię do pana, tylko do tych debili.
Musi pan... Proszę wytrzymać.
Proszę wytrzymać.
On nie wytrzymał już z nami wystarczająco.
Jeszcze jedno wystarczy u góry, co?
O Jezu, te, o Jezu, te paski to mogą puścić.
Tak, to nie wiem, czy to obejmiemy. Ale się napierdalałem z pana.
Pan Zawąski?
No.
Jesteśmy, niestety, no. Klan, kochany klan.
Wifon, ja tam mam taki pas do ciągania, kurwa, maszyn dziesięciotonowych, może go przynieść.
Trzeba było jakiegoś gospodarza zawołać, kurwa.
Wiśnia!
A co pan robi zawodowo?
Yy...
Ampel.
W chuja wali.
Sygnały, sygnalizacje świetlne.
Ampel.
Aha.
Montuję.
Pomagasz.
Na szczęście nie tutaj.
To już, to już, wi- to już wiadomo skąd on to często tak światło widzi, nie?
Jakby wam widzieli taki gruby na drabinie popierdala, to by się pan zdziwił.
Jak on to na zawodowo ogląda.
O, tutaj właśnie boli, tak jak was
Jeszcze taką pasę taki do ust, jeszcze z kulką
Dobra, chłopy,
rozcisnął, to boli.
jak macie panowie, albo cokolwiek mu
teraz czterech silnych, kurwa.
Nie.
zakneblować.
To też? To też robisz?
No. Człowieku, chyba na, chyba,
Czterech myślisz, że wystarczy?
Ogólnie od
A trzech?
chyba na dziesięć zmian.
spodu.
Wiem, ale to nie, nie mamy innego
No kurwa, kręcę. Kręć,
No będziemy się wspinać,
wyjścia.
kręć, kurwa.
no.
Nie, ja tylko panu mówię, żebym
To
Pauzę zrobić?
wiedział. Ja wiem, że pan masz najwięcej
będzie pamiątka jak chuj.
Słuchajcie, kto jest trzeźwy?
informacji, to najlepiej.
Nie,
No ja ja
Nie ma takich.
Właśnie, teraz to już tutaj chyba
przestałem, od dwóch godzin chlałem.
ja jestem
wszyscy.
Dobra, słuchajcie, to tak.
trzeźwy, tak, tak na poważnie mówiąc, nie?
Chuj tam ze dwa razy można zrzucić, kurwa, to
We czterech?
No spokojnie, to są
tylko on.
Co?
takie uchwyty.
No dobra, ja ten.
Daniel!
Ciszej, ciszej, cicho, cicho,
No.
Nie, nie, napiszcie do mojej żony.
cicho. Dobra.
Piszcie to
Napisz jej, że ją kocha, kurwa.
Bo nas musimy
Wyślę jej ten filmik.
Tak? Dobra.
Weź i... O kurwa, to go nie puści już nigdzie.
Ty, Rafał,
Z tej strony.
Nie, bo to nie ma żartów, nie, nie, nie.
chodź, chodź, chodź.
Spróbuj jeszcze, spróbujcie przy nogach, tam są też takie.
No.
Tylko to nie chwyci, bo to każda ręka, bo
Tam dalej weź, tam dalej spróbuj.
O
widzicie.
O Jezu!
kurwa.
Ona powoli, powoli.
W ilu?
Dobra, jedna osoba, aby mi ten jeszcze to
W sześciu?
A już, już.
bo się wzięła.
Dajcie.
Dobra.
Weź tą torbę. Ej! Badziu torbę, kurwa.